Dzień dobry Państwu. Witamy na krótkiej konferencji prasowej z okazji otwarcia Galerii Navigator w Mielcu. Inwestorem tutaj jest Grupa Leclerc i eksploatować hipermarket w tym sklepie będzie spółka powołana w tym celu na czele z panem Marcinem Zajączkowskim. Zacznę konferencję od przedstawienia gości. Naszym gościem jest Mr. Edouard Leclerc, który jest przewodniczącym Stowarzyszenia Centrów Leclerc. Obecnie to jest 600 około sklepów w całej Europie. Jean-Philippe Magret, który jest właścicielem hipermarketu w Warszawie, a z drugiej strony szefem nas tutaj w Polsce, czyli przewodniczącym, prezesem oddziału polskiego. I pan Marcin Czajonkowski, który tak gdyby dołącza do grupy 600 przedsiębiorców prowadzących sklepy Leclerca i będzie prowadził hipermarket oraz to centrum handlowe w Mielcu.
Jako mieszkańcy Mielca lub z okolic wiecie, jak ten projekt był trudny i dla nas to był też wyzwanie. Ale kiedy spółka Rong Progress, spółka deweloperska, która zaczynała budować ten projekt, zaczynała z nami porozmawiać, twierdziliśmy, że ten projekt jest bardzo ciekawy. Zaczynaliśmy rozmawiać z deweloperem na sposób współpracy pod najmem. Okazało się, że rozmowy się nie sfinalizowały i te trudności finansowe, które ta spółka miała, kierowały do sprzedaży. I wtedy twierdziliśmy, że możemy trochę modyfikować ten projekt, żeby to dostosować lepiej do potrzeb lokalnych i naszych. Też dla nas był ważne, że podejście operatora jak Leclerc jest zupełnie inne niż podejście dewelopera, który chce budować, aby odsprzedawać w szybkim terminie obiekt.